Taką przygodę dzisiaj miałem, mieliśmy, bo wracaliśmy samochodem z kursu. Policja, mandacik dziewięćset złotych, dziewięć punktów karnych za prędkość. Było osiemdziesiąt, spokojna droga, nikoguśko, nikoguśko. Między Katowicami a Mysłowicami jest... Mm, gdzie przygoda z policjantem, kierowca... Tak, tak, przyjmuje oczywiście wszystko. Zanim podszedł, ja mówię, weź nie przyjmuj tutaj, słuchaj, ja będę świadkiem. Jak ja będę świadkiem, świadkowi się wierzy, do sądu, chodź, jest okazja, nie zapłacisz. Nie, daj spokój, Rafał, nie, daj, Rafał, Rafał. Oczywiście było trzech na jednego, czyli Rafał, ty daj sobie lepiej spokój, dobra, Rafał, daj sobie spokój, daj sobie spokój, bo wiesz co, tak, po prostu i tak mamy szczęście, i tak mamy szczęście, słuchaj, a wiesz, Rafał, a jakby mi jeszcze to sprawdził, a jak ja będę z nim dyskutował, to tak, bo sprawdza mi wszystko, jeszcze mnie weźmie na wszystkie badania krwi, da, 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 ja wrócę jutro, nie wiadomo kiedy. No i właśnie, i dlatego ludzie przyjmują mandaty. Od słowa do słowa, bo tutaj oczywiście wszystkie negatywne przypadki wyszły, jak to policjanci mogą zhakować kierowcę, jeżeli ten kierowca mówi, nie bardzo mi się podoba płacić ten mandat, więc rozmawiamy na miejscu, panie policjancie, no właśnie, więc ludzie boją się tego, że teraz policjanci najczęściej robią tak. W takim razie, proszę pana, to tak, wysiąść z samochodu, proszę bardzo, pokazać trójkąt gaśnicę, co jeszcze tutaj, tak, posprawdzamy panu stan techniczny, aha, aha, tutaj, tutaj, i się takie dopieprzanie. I jeszcze, jeszcze, a może jeszcze dmuchniemy, ale wie pan co, pan jest podejrzany, to może jeszcze na krew, panie, pójdziemy. Tak policjanci robią, czyli doszukują, doszukują, dobierają, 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 szukają, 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 czyli tu też cię możemy, z tej strony cię możemy, o proszę bardzo, możemy cię wziąć na krew. Dyskutujesz, na krew idziesz. Dyskutujesz, przepatrzymy ci samochód. Dyskutujesz, nie wiem, co oni z tym mogą zrobić. Telefon ci sprawdzą, ta, o właśnie. <laughs> Wszystko mogą ci posprawdzać i mamy cię, ta jest, czyli powód kontroli, a potem mamy cię już po całości. I ludzie, jak mówię, tego się boją, to jest. W każdym razie na przykład jak sobie tak przypatrzyłem te przypadki, to na przykład tak, ja bym się cieszył, cieszyłbym się bardzo na przykład, gdybym był kierowcą i taki policjant mówi, dobra, no to tutaj marihuana wyszła na krew, marihuana, dobra, do sądu. Jakby tak panu Rafałowi wyszła marihuana, słuchajcie, policjanci jakby odkryli, słuchajcie, naprawdę. No, Silesia Flash na pewno by tutaj już dodała, że tak, no, to nie pierwszy raz, proszę państwa, tutaj, jak go to nazwali? Trudny petent, stalker, nękający i tym razem, proszę państwa, no niestety tutaj marihuana wyszła, o, wcześniej groziło stalkerowi, trudnemu petentowi osiem, to tutaj, proszę państwa, to już chyba z piętnaście. Bo wiecie, co on zrobił, bo jechał na zakazie, proszę bardzo, i jeszcze mu tam wyszło we krwi, proszę bardzo, stężenie i takie różne, no tutaj piętnaście lat by wyszło. A ja mówię tak, a ja mówię tak, gdyby taka sytuacja na przykład się zdarzyła, no to ja bym był bardziej zadowolony, widzicie, Gdybym miał ślad marihuany, niż go nie miał. O, nawet można w ten sposób wygrywać sprawy, że służy ci bardziej to, że to masz, niż nie masz. O, widzisz. Nasz system uważa, że to jest zakazane, zabronione. Przebywanie w tym stanie, jak ludzie przebywają w tym stanie, proszę Państwa, to wtedy właściwie nic się nie dzieje. <laughs> Tak? Ludzie po marihuanie jakoś nie są opisywani szczególnie, żeby jakieś tam wyczyniali różne dziwne rzeczy. No po prostu w statystykach to ludzie marihuana, no to cóż, jak jakaś kolizja się zdarzy i wykryją, to, to, to jak wszystko mogą wykrywać. Więc to, to się nie liczy. Tak to przestępców nie ma, takich rzeczy nie ma, czyli marihuana jest po pierwsze, bo sobie badamy, dlaczego miałaby mi na przykład policja jaworznicka doklepać na przykład do ośmiu piętnaście, na przykład weźmy sobie, proszę bardzo, na co piętnaście lat. Po pierwsze tak, pan Rafał jest tak, kim jest pan Rafał? Właśnie od tego trzeba zacząć, bo zaraz pan Rafał przyjmie tak zwaną chemię, włoży do swojego ciała, nie, to włożył już, pan Rafał wcześniej włożył do swojego ciała formę biologiczną w formie ciasteczka, jak powiedział, i zapalił bucha, tak, potem coś tam, coś tam, coś tam. W pewnym sensie wychodząc z tego stanu, wsiadł na pojazd mechaniczny i jak wracał, <laughs> złapaliśmy go i tutaj mamy dowód w postaci jego własnej krwi, którą pobraliśmy, bo mogliśmy. Dlatego mamy, właśnie pobraliśmy sobie od niego dowód, tak, tworzyliśmy z pana Rafała krwi dowód, a właściwie to krew nas nie interesowała, tylko szukaliśmy, szukaliśmy, szukaliśmy i znaleźliśmy. Tak jest. Więc po badaniu specjalista określił dawkę stężenia, co oznacza, że pan Rafał był pod wpływem właśnie substancji chemicznej, tak, która to rośnie na naszej planecie i z uwagi na nasze obawy i strachy właśnie ludzie, którzy funkcjonują i mają jako tako stężenie, będą srogo karani i opisywane te przypadki będą w telewizji, by ludzie nie wkładali do swojego ciała substancji biologicznych. Tak, i tutaj jest lista, tak jest. Tak to musiałoby być. I tu sędzia musiałby chyba tak srogo na mnie popatrzeć i powiedzieć: wariacie jeden, wariacie jeden. Jak możesz, jak możesz takie rzeczy robić, człowieku? Przecież ty byłeś jednym wielkim zagrożeniem. Naprawdę to jest. No właśnie, co ja bym wtedy powiedział? Panie sędzio, po pierwsze tutaj jest napisane, że jak to było? Że Rafał jest pod wpływem, tak? No właśnie. W artykule też tak jest, że Rafał jest pod wpływem? Tak, tak jest, tak? Artykuł mówi? Mówi jeszcze dodatkowo? Dobra, to pomińmy, że to mówi, ale jest napisane, że pod wpływem substancji odurzających bądź alkoholu, pod wpływem, pod wpływem, pod wpływem, to jest właśnie. Tylko że prawda jest taka, że to, co wysyłasz, to odbierasz. Tutaj by się nie zgadzało, że ja jestem pod wpływem, tylko tworzę wpływ. Więc się powinno napisać tworzę wpływ związany z zażyciem substancji. Tak jest właśnie. Więc ja tworzę, po pierwsze, to jest poprawne, ja tworzę wpływ. No właśnie, a jakby to odwrócić, takie coś, że jak już rozumiesz, że ja tworzę wpływ, to jakby to odwrócić, no to <laughs> najbardziej niepoprawnie, znaczy odwrócone już, to jesteś pod wpływem, to jest. I teraz sam już rozumiesz, że teraz jesteś badaczem prawdy. Która prawda, proszę bardzo. Gdybyś miał takie same artykuły, jeden artykuł byłby napisany, że tworzysz wpływ, a w drugim by było napisane, że jesteś pod wpływem, to sam wiesz, że ten, gdzie jest napisane pod wpływem, to jest z marszu obalony po prostu, tak? Te osoby, które projektowały w ten sposób, nie rozumiały człowieka, o, a co dopiero nie umiały pisać sensownie, tego wszystkiego układać, rozumieć świata, tak? No bo to jest odwrócenie umysłu, że człowiek jest pod wpływem. Człowiek tworzy wpływ, proszę Państwa. I teraz jaki wpływ właśnie cię tworzy?
Czym to jest taka marihuana? To o marihuanie już było wiele razy, w każdym razie. Dlaczego ja bym się cieszył z tej marihuany? Bo tutaj już nikt, a nikt, nikt, nikt nie mógłby mi zarzucić, że jestem w jakiejkolwiek formie lub treści agresywny lub pobudzony lub coś tam, coś tam. Marihuana, widzicie, daje high. Właściwie jest większy dystans między negatywnym a pozytywnym w marihuanie. I to wszystko negatywność będzie przeprojektowywała i będzie wskazywała palcem, to jest paranoja. I przy okazji, przy takim procesie sądowym, jak się rozmawia o marihuanie, to też można porozmawiać o paranoikach, <laughs> o tych wszystkich rzeczach, tworzę wpływ pod wpływem, o sądzie, proszę bardzo, więc no to... No potem prasa musiałaby to sprostować, bo panu Rafale o co w tym wszystkim chodzi. No, no bo pamiętajcie, że każdy sobie może to wykorzystać, czy jesteś pod wpływem, czy tworzysz wpływ. No tyle razy było to, że to jest samo na siebie. Rozszerzcie tą ideę, że to jest samo na siebie. Bo to, co wysyłasz, to odbierasz. To rozpoznaj, rozszerzaj i widzisz potem sobie, jak czytasz takie coś, że jesteś pod wpływem, to się cała planeta nie orientowała i każdy mówi, że tak jest, tak jest, tak, taka prawda jest, że jesteś pod wpływem. Nie. Prawda jest taka, że tworzysz wpływ, a nie możesz być pod wpływem, bo właśnie tworzysz wpływ. Właśnie, więc jak cały czas tworzysz wpływ, to nigdy nie możesz być pod wpływem, ale możesz myśleć, że jesteś pod wpływem i możesz utworzyć taki system logiki, który będzie to wskazywał. No. Jak widzisz człowieka ma dużą dawkę alkoholu, to jeden powie, o proszę bardzo, on jest pod wpływem, a drugi powie, że tworzy wpływ, tak? Bo akurat ten ma taką dawkę i tak tworzy, a ten ma taką samą dawkę i tak tworzy. Właśnie, a ten jeden to nawet nie poczuł. Tak tworzy, że nawet nie poczuł tego alkoholu, a ten z taką samą dawką to tak tworzy, że on wstać nie może, po prostu tak utworzył siebie i nie był pod wpływem, bo jakby to było pod wpływem, to ten alkohol <laughs> nie może więcej, o. Bo wtedy alkohol musiałby tworzyć, widzicie? Tak to działa. Bo skoro ty byłbyś pod wpływem, to z perspektywy alkoholu to on tworzyłby wpływ. O, tak, to trzeba odrzucić też, trzeba patrzeć na alkohol. Pan alkohol. Pan alkohol mówi, zaraz będę tworzył wpływ, a człowiek powie, że będzie pod wpływem. To nie tak jest, bo alkohol jest narzędziem. Narzędzie niczego nie robi, ty to robisz. Widzisz, znowu wracamy do tej poprawności. O, tak to działa. Więc tworzysz wpływ, o, a nie jesteś pod wpływem. Mamy to wyjaśnione, więc popatrzcie się, że no tu ja mówię, tu każdy proces można wygrać i czy Rafał będzie taki, siaki, czy obaki, to no cóż. Hmm. Także tutaj też przychodzimy na świat, żeby uczyć się pewnych rzeczy, proszę Państwa, czym na przykład jest alkohol, czym są papierosy, czym są dragi, Czym jest zioło, czym są narzędzia tak naprawdę, o, jak działa to narzędzie, a jak działa to narzędzie, to narzędzie może być moim narzędziem przyzwalania sobie, proszę bardzo. Dla kogoś to może być narkotyk, wujek samo zło, a dla mnie to może być narzędzie przyzwalania sobie. I teraz taki ktoś mówi, że nie wierzy mi, że jest coś takiego jak narzędzie przyzwalania sobie i to na pewno nie było przyzwalanie sobie, bo to jest, proszę pana, zakazane. Zakazane jest używania narzędzi przyzwalania sobie. Kto tak mówi? Paranoik właśnie. Więc nie można ci zakazać używania narzędzi przyzwalania sobie. Nawet jeżeli to jest negatywne, to jest też narzędzie przyzwalania sobie. O. Czasami na przykład ktoś może sobie zrobić eksperyment, na przykład yy, po ilu kieliszkach się upija, czy coś tam, coś tam. To jest zwyczajnie eksperyment, czyli narzędzie przyzwalania sobie. O, tak, chciał sobie tak to wykorzystać. O, ktoś inny chciałby się zbadać, utworzyć się w tej częstotliwości, jakiej jest marihuana. Tak, tak, już. I się bada w tej częstotliwości, w jakiej jest to, siamto, wanto i tak się uczymy. Cóż, proszę Państwa, na razie korzystamy z narzędzi. Też pewne rzeczy są takimi hmm, otwieraczami o, do wiedzy, dlatego też potrzebujemy, żeby taka substancja, bo marihuana też wiecie, robi to, że rozluźnia ciało, tak? Wszystko rozluźnia. Skoro ci umysł rozluźni, to jesteś rozluźniony, a jak jesteś rozluźniony, to raczej nie jesteś w sytuacjach negatywnych, więc nie można cię nawet i posądzać, widzisz, bo jak stoi jeden, który nie zapalił i drugi, który zapalił, to ten, który zapalił względem tego, jeżeli startowali z tego samego poziomu, ten, który zapalił, zawsze będzie high, więc on będzie takim wygrywającym w pewnym sensie, tak? No. Dodatek częstotliwości wzmocnił tego jednego, podczas gdy ten drugi może, ale jeszcze nie ma tej umiejętności bycia na tym poziomie, o, dlatego ten jeden korzysta z takiego narzędzia. Ja mówię, no, wszystkie substancje, wszystkie rytuały i wszystkie narzędzia to są takie blankiety przyzwolenia sobie, takie bilety przyzwalające sobie, aby być bardziej sobą. O to chodzi. To macie taki jeden cel w życiu, być bardziej sobą. To jest cel wspólny dla każdego. Tak? Wszyscy mamy ten sam cel, bycie sobą najbardziej jak potrafisz. Tak? To jak masz półmisek pełen wyborów, to możesz pójść tą drogą, tą, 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 każdą. Tak? I doświadczyć siebie w tych wyborach w celu bycia sobą najbardziej jak potrafisz. Tak jest. Jedni robią to odpowiedzialnie, a inni, widzicie, uczą się odpowiedzialności. Tak jest. Dlatego robią rzeczy nieodpowiedzialne. Poza tym nie traktujmy już ludzi, że wszyscy jesteśmy nieodpowiedzialni, bo to jest nowa era. Teraz w nowej erze coraz więcej osób będzie odpowiedzialnych, odpowiedzialnych i potem wszyscy będziemy odpowiedzialni, więc trzeba popuszczać tym, którzy są odpowiedzialni. Pozytywnym trzeba odpuszczać i już. Tak, już. Tak to trzeba zrobić. O. I zaufać sobie przede wszystkim, proszę Państwa.
Zawsze można wymyślić sposób na cokolwiek. Dlatego ja wymyśliłem sposób, na przykład taki sposób, jakby kogokolwiek ktoś zatrzymał i miał zioło we krwi na przykład, no nie? To ma lepiej, mówię w pewnym sensie, o ile jest lepiej, gorzej, ale jeżeli to rozumie, to ma większą łatwość wygrania, niż gdyby tego nie miał, gdyby o coś był posądzany. To jak mówię ja, o te wszystkie takie stalker, trudny petent, nęka, to się okazuje, człowiek po ziole, uuu, i to z dużej dawce, uuu, wielki haj, człowiek miał wielki haj, a oni go nazwali, <laughs> nie, na przykład, popatrzcie się, stalker, trudny petent, no to sami rozumcie, sami rozumcie, że no cóż, trochę trzeba człowieka poznać, proszę Państwa. Szczególnie jeżeli ktoś komuś coś zarzuca. No nie? Więc ostrożnie, proszę Państwa, z zarzutami. <laughs> Tak jest.